Alan, Gwardia Warszawa. Przygotuje się Łakomski Michał, Iron Bull Bielawa i Lazarow Aleksander, Lotnik Wrocław.
Trzymaj, żeby ci nie uciekł. Trzymaj, Alan, żeby ci nie uciekł za matę. Nic, leż, Alan, nie poprawiaj, leż. Bo ci uciekł, musisz uważać. Obejdź, Alan, go, obejdź, obejdź go, obejdź, Alan. Obejdź go do tyłu. Obejdź, Alan, dobrze. I teraz pół Nelson.
Nie daj, nie daj, Grzesiu. Grzesiu, twoja akcja. Ostro to.
Dawaj, dawaj! Bardzo dobrze, stój, nie siadaj, Bułka. Pomachuj go. Pomachaj rękami, do góry weź rączki, Buła. Do góry ręce. I machaj rękami, dobrze. Wszystko jest dobrze, bardzo dobrze. Dobra, wychodź już, Buła, idź. Obejdź, obejdź, obejdź! Obejdź, obejdź go, Alan! Obejdź! I trzymaj, po już! Trzymaj, nic nie poprawiaj, nie szarp się, stój.
Zwyciężył Brym Alan.